Cześć, z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w serii naszej mini, mini, mini świątecznej. W sumie nie wiem na daną chwilę, jak to nagrywam, może to jest śmieszne, ale słuchajcie, nie wiem, jaki ona ma do końca tytuł, na jaki tytuł się zdecydowałam, także nie będę mówiła, jaki to jest tytuł, ponieważ do końca nie wiem, jaki został nadany, bo chodzą mi dwie opcje po głowie, nieważne. W każdym razie Sławek Was wita swoim głodnym brzuchem, tak, bo trochę napił się alkoholu, pobrykał tu z jakąś dziewczyną, jak pamiętacie wczoraj, no i tu przypominam, w akwarium jest nasza pani Mikołaj, także chcemy to zmienić, ponieważ jest to co najmniej dziwne. No i no nic dziwnego, Sławek, że jesteś bardzo głodny. Jest siódma rano, ty już dzisiaj idziesz do pracy na dziewiątą, moi drodzy, także fajnie by było, jakbyś się trochę najadł. Tutaj opróżnij sobie, albo nie, najpierw wiesz co, chodź do ubikacji, szybciutko skorzystaj. No i potem właśnie zaczynamy oczywiście od kawy, śniadanie, śniadanie. <laughs> Zaczynamy dzień od kawy, tak, to chciałam powiedzieć. Trochę ci się tu zrobił bałagan, mój drogi, także będziesz musiał sobie to posprzątać, ale to już jest, że tak powiem, twój problem, także no. No i dzisiaj on sobie pójdzie do pracy, a później zobaczymy, może jeszcze odwiedzimy jakieś fajne miejsce wieczorem. Ja go spróbuję przekonać, żebyśmy poszli gdzieś indziej, a nie tylko do tego klubu, gdzie ciągle łazi z tymi dziewuchami, ciągle te same twarze, no czasem pojawiają się jakieś nowe, przyspieszę to. Pojawiają się czasem jakieś nowe, no ale wiecie, no to też nie jest, że tak powiem, nic specjalnego, no bo jakby ciągle, no, w tym samym miejscu jest, nie? Zjedz sobie herbatniki twoje ukochane na śniadanko. Kawusia, herbatniki, co chcesz zrobić? Chcemy iść do pracy. Dzisiaj on się na tyle dobrze czuje, że ja myślę, że ze spokojem może sobie iść do pracy. Tylko wypij sobie tą kawusię, żebyś się jakoś w pracy trzymał, tak. Super. No i sobie weź herbatniki, w ogóle ten widok za oknem. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu uwielbiam widoki za oknem w Simsach. No aha, i ostatnio widzę, że lubisz sobie siedzieć w fotelu. No dobra. No to moi drodzy, zaczynamy kolejny dzień ze Sławkiem i z jego kawusią oraz herbatnikami. No bo on nic innego na śniadanie nie wyobraża sobie jeść jakichś tam, wiecie, nie wiadomo jakich kanapek albo jakichś innych dań. Poza tym on nie umie gotować, także to jest coś, co zawsze gdzieś ma w lodówce czy w szafce, bo w sumie jakieś herbatniki nie powinny być chyba w lodówce, prawda?
Nie wiem, nie wiem, no ale no. W każdym razie, moi drodzy, myślę, że spotkamy się ze Sławkiem już po prostu yy, po pracy, bo teraz nic się nie będzie działo, on musi się przygotować, wiecie, trochę ogolić coś tam i pójdzie do pracy. Także do usłyszenia już za momencik. Oczywiście nie uwierzycie, jak Sławek tylko wyszedł, pod pra- wyszedł do pracy, a właściwie wychodził do pracy, minął się z, zobaczcie, z Penny. I tutaj mamy informację taką. Hej, u mnie w domu zabrakło ciepłej wody, a potrzebuję kąpiel. Kąpieli. Czy będzie Ci przeszkadzać, jeśli umyję się tutaj? No oczywiście Penny, e, wiecie, ona próbuje za wszelką cenę się do niego zbliżyć, bo chyba mu się spodobała ta wspólna noc razem. No skoro przyszła w samym ręczniku, to coś oznacza, prawda? <laughs> Także no nie wiem, nie wiem sama co o tym myśleć, moi drodzy, no ale no jego nie ma, także no nic z tym nie zrobimy, pani. Musisz innym razem wpaść. Tak bardziej myślę w godzinach nocnych, bardziej by mu się to spodobało, zdecydowanie. Jesteśmy teraz w domu u pewnej starszej pary małżeństwa. Ona ma na imię Eleanor, no i ma męża. Jesteśmy, dlaczego my tutaj jesteśmy? Jesteśmy w ogóle w dzielnicy tej studenckiej, gdzie oni sobie tutaj mieszkają. I zaraz Wam powiem, dlaczego tu jesteśmy. Ta para staruszków, ta pani jest, nie pamiętam z kim ona jest, kim ona jest z zawodu, ale w każdym razie do swojej pracy no zdecydowanie potrzebuje komputer. Ale że ta pani Eleanor no nie za bardzo z tym komputerem sobie radzi, potrzebuje pomocy, to właśnie kiedyś spotkali się na swojej drodze z właśnie ze Sławkiem. No i Sławek zaproponował pomoc po prostu, dlatego właśnie oni tu są w tym pokoju i on tu przy tym kompie ciągle siedzi. No i przed chwilą skończyli lekcję, także jak widzicie, on zabawy bardzo mu brakuje. Ta para mieszka z wnukami.
Ruskan Lagora?
Tutaj mamy dziewczynę Elenę, się nazywa. Jak widzicie, bardzo fajna dziewczyna, gra na skrzypcach. W ogóle bardzo ładna jesteś. Może by tak ciebie, a nie, ty jesteś nastolatką, pokaż no się. Ech, no jej niestety nie zwerbujemy, bo jest nastolatką, ale zobaczcie, jaka ona jest ładna. Także fajna, fajna. No ale niestety odpada, bo jest nastolatką, a my tutaj raczej nie jesteśmy w tych tematach zainteresowani. No i tutaj jest kolejny wnuk, też nastolatek. Także oni sobie tu mieszkają i udzielamy po prostu korepetycji tej pani.
Torba Melboy? Shuska Up.
Tak, nie da się tego inaczej nazwać, jak korepetycję.
Bisi. Moibim Yasfina.
Także będziemy odwiedzać ten dom na pewno nie raz. Myślę, że przed wyjściem jeszcze sobie skorzystasz z toalety i y, oczywiście zrób im psikusa. Mam nadzieję, że najpierw skorzystasz. Tak. Skorzystaj z toalety, zrób psikusa. Zobaczymy, czy możemy coś tutaj porobić fajnego. Możemy włączyć radio, żeby może sobie posłuchajmy, może bluesa taki relaksujący. O, zobaczcie, robi nam coś dobrego do jedzenia? Nie, zrobiła tylko dla siebie. <laughs> Bo przydałoby się, jakby nam zrobiła coś dobrego do jedzonka, nie? Za to, że mm, pomogliśmy jej. No ale cóż, no to myślę, że po prostu sobie coś sami weźmiemy. Myślę, że ona może coś dla nas przygotowała. Kanapkę z masłem orzechowym, czemu nie? A widzę, że tutaj Elena też sobie bierze kanapeczkę, także fajnie. Myślę, że sobie tu jeszcze usiądą. Co ja mam z tym, że ciągle mówię myślę? Zjedz sobie i właśnie posłuchaj. No i tu pogadaj może z tą nastolatką, może też pogadaj. Ona jest chyba... Czy to ty jesteś spięty? Nie, to chyba ty jesteś taki spięty. A ty tutaj... O, poschlebiaj tej starszej pani. Powiedz, że świetnie sobie radzi z tym komputerem. Że wiecie, krok po kroku dojdzie do perfekcji, że wszystkiego się nauczy, że to wcale nie jest takie trudne, no że wymaga po prostu praktyki, prawda? Także pogadaj tutaj z dziewczynami, może jeszcze potem y, narzekaj na potrawę, może nie. Może nie mów jej, że ta kanapka jest nie za dobra. Myślę, że możesz jeszcze jakiś tutaj dowcip opowiedzieć jednej i drugiej. A, możesz powiedzieć, czy ci smakuje, czy nie w sumie. O smaku potrawy możesz też pogadać. Także tak widzicie, to się prezentuje. Jak nie impreza, to korepetycje udziela, także ma zdecydowanie takie podwójne życie i no bardzo bym chciała, żeby on dostał jednak od życia tą drugą szansę, żeby był w stanie zmienić to życie, no bo widzicie, ma jakieś takie dobre zapędy, jak właśnie teraz, nie? Udziela korków. No to jest bardzo fajna sprawa, bardzo to jest miłe. A, widzę, że się fajnie zagadaliście, no to super, możesz się jeszcze później ogrzać i myślę, że sobie skoczymy właśnie gdzieś w jakieś kolejne miejsce, nie wiem, czy do klubu byś chciał iść, czy do baru, może byś chciał pójść się odstresować i pośpiewać. Tak, fajna dziewczyna, nie? No widzę, że ci się podoba, ale no to niestety, no to jest nastolatka, także mój drogi, no nic z tym nie zrobimy. No i tu właśnie jest ten dziadziuś, <laughs> mąż tej pani, której udzielamy korepetycji, tańczy sobie fajnie. Dobra, moi drodzy, w takim razie on się tu ogrzeje, jeszcze pogada sobie z tymi ludkami. Myślę, że widzimy się za chwilę. Kurczę, jaki on jest fajny, naprawdę mi się podoba, jest bardzo fajnym simem. Moi drodzy, jesteśmy w klimatach zdecydowanie studenckich, około studenckich, bo jesteśmy cały czas w tej dzielnicy. No i zobaczcie, przyszliśmy do akademika, mamy tu Julię, także jak najbardziej, o, flirciarsko się z nią zapoznaj, ona jest młoda dorosła, no idealnie dla ciebie, tylko szkoda, że sobie poszła, mm, ale przyszła jakaś inna. A nie, to jesteś ty. <laughs> Patrzcie, poszła się przebrać w jakąś, wiecie, lepszą, lepszy strój, bo ewidentnie, yy, ewidentnie chyba yy, on jej wpadł w oko, no jak zresztą wszystkim dziewczynom. Także zapytaj o kierunek studiów, yy, może tak od razu za ręce jej nie trzymaj, bo to by było chyba trochę dziwne. O, zapytaj o zawód, powiedzmy, że on pyta o różne rzeczy, yy, jak tam się czuje, yy, trochę ją pochwal, że taka fajna.
Ym, co tam jeszcze byś mógł powiedzieć? Dziel się wiedzą o astronomii. Powiedzmy, że to jest taka twoja stała gadka. Oczywiście jej też poschlebiaj. Julia studiuje kierunek fizyka. No patrzcie, no to fajnie, ej, w sumie. To taka mądra dziewczyna z niej, nie? O, pokaż jej zdjęcia, tak trochę się do niej zbliżysz. Poznaj. O, patrzcie, oni sami nawet się położyli na ten. Wow! No to jest ewidentnie przeznaczenie, nie? Nie myślicie? To jest chyba przeznaczenie. Patrzcie, gdzie leżą tu. A tu akademik. To tu jeszcze jest ciekawe w tym akademiku. Zaraz zobaczymy. W ogóle jestem ciekawa, czy jakby ta gra postępuje, jak my tu nie gramy. Kto tu? Ach, Jezus, myślałam, że to jest ta gwiazda. Jestem właśnie ciekawa, kto tutaj mieszka, jak my, że tak powiem, nie gramy tu. Czy ci ludki, te ludki się tutaj, wiecie, jakoś yy, mimo wszystko zamieszkują ten akademik, czy tutaj jest pusto wtedy? Właśnie nie wiem.
Oh. <laughs> Oh, Zombo.
O, poplotkuj z nią jeszcze, dowiedz się, co tu słychać w okolicy, poschlebiaj jej, rozmawiaj o zimnej pogodzie, no powiedz, że dzisiaj jest tak dosyć chłodno, że nie jest fajnie, może...
Oh, Grinoy.
O, ponarzekaj jej na zimno, może wtedy za-, zgodzi się, żeby przyjść do ciebie do
Ah, Bombadoy.
Flazzle Pelka.
domu. Opowiedz jej też porywającą historię o tym, jaki ty jesteś uzdolniony, że ty tak, wiesz, na tych komputerach, albo, no nie wiem, opowiedz jej jakąś zmyśloną.
Ah, Bayumi. Oh.
O, mamy szósty poziom charyzmy. Możemy wysyłać fotki z komputera? O, no i super.
Farga. Farpa.
Oh.
Dobra, i jeszcze bym chciała,
Webferuda. Bausu Forbe.
żebyś zapytał się jej, czy ona jest w ogóle w związku.
Gorsoi. Carbate. Rutnu Zilboy. Squamish Bibu.
Jestem ciekawa, czy ona jest w związku, czy nie. Fajne to jest, bardzo mi się podoba ta okolica, naprawdę fajna, fajna.
Murno Jessanai.
Oh, one genie.
W ogóle studia, znaczy sama okolica ze studiów mi się mega podoba, bo sama gra w studiach jest no niezbyt ciekawa.
New Yepanoy. Babade. Torbo. Maza. Ubin Skooma.
Jest singielką, także spoko. No to może...
Tab.
Poczekaj, czekaj, co byśmy tu mogli? Może tak flirtuj, spróbuj delikatnie tak bardzo.
Garza. Fronga Gwis, Densdova, Tribna, huh?
Zobaczymy, co ona na to powie.
Jonga Shuja.
Teraz ona ci coś opowiada, tak? No.
Clevite Gaunim, Grinoy Parks, Palka Pinar.
Ona ci coś teraz mówi, ale w ogóle fajna jest ta simka, strasznie fajna.
Shaby Buzalan.
Ona jest z tego trailera chyba, prawda?
Florba, Renee.
O studiach. I podoba mi się, że ona nie jest taka chudziutka, szczuplutka, tylko wiecie, ma kształty, jest taka zaokrąglona. Ej, no bardzo mi się to podoba.
Simona Cero.
Jeszcze zapytaj ją o dzień, a później to już z grubej rury tutaj pochwal jej wygląd, powiedz, że też ci się podoba, nie?
Branka, Hispa. Press Larkim. Bin Faheb.
No, fajna jest.
Ula Shaka. Sabimi.
W sumie nie wiem, czy ona ci się podoba. Znaczy, wydaje mi się, że tak, bo oni się dosyć fajnie dogadują, widzę. A wymień się z nią numerem telefonu, zawsze możecie się zgadać jeszcze przez telefon, jak coś nie wyjdzie dzisiaj. No i tutaj jeszcze flirtuj z nią. No i co, dasz nam numer?
A, chyba da. No dobra.
Susu.
Dobra, jesteś fajny, to ci dam numer. <laughs> Czemu nie, co? No, jeszcze i tam posklepiaj.
Wab Babish Umi.
Oj, chyba już jest bardzo zimno, bo zobaczcie jak ten, jak im jest, yy, jak im para z ust leci, nie?
Asira. Baropanta. Bruha. Shabidaza. Goba.
No, my musimy już lecieć do domu, bo jesteśmy zmęczeni, pewnie. No, zabawy nam brakuje.
Iso Enda.
Ojej, jesteśmy brudni, zaraz będziemy śmierdzieć.
Seraphi.
Nic nie wyjdzie z tego podrywu, jak będziesz śmierdział, tyle ci powiem.
Ayafardu. Isnapushi.
Okaż podziw jej.
Sanguinario.
Powiedz jej, że jak ona może tak z tobą gadać i się uczyć równocześnie.
Aragaba. Gawin.
Boże, co to za pilna studentka?
Wasanek Nurchel. Spas Nurska.
Widzieliście kiedyś taki, taką pilną
Kappa. Kappa Charbe.
Ah, Rishi Pando.
studentkę?
<laughs>
Pochwal jej wygląd jeszcze raz,
Ali Brad.
Hey. Brenna.
bo to zawsze działa na kobiety i gadka na podryw.
Ibada.
Zobaczymy, czy ona to łyknie, czy nie.
Wigtao.
Ale może dzisiaj odpuścimy sobie noc z jakąś kobietą, bo już jest pierwsza w nocy w sumie.
Oh, Bumba Bumba. G.
Poślij jej pocałunek na pożegnanie.
Epinoi.
Niech ona o tobie myśli. A, no, niech ona o tobie rozmyśla w nocy i w ogóle, wiesz, taki będziesz trochę niedostępny. No, także ja myślę, że właśnie już dzisiaj spróbuję go przekonać do tego, że no nie musi ze wszystkimi kończyć, wiecie, w łóżku, tak?
Quimbarajinu. Vandarbo. Pimp.
Tylko że fajnie jest mieć też przyjaciół, fajnie jest mieć z kim pogadać po prostu, a nie tylko imprezy, tańce, szaleństwa i tak dalej. Gdzie on poszedł? A ten już polazł po książkę, słuchajcie. Nie, no nie, nie, nie. Wracamy do domu. Zdecydowanie wracamy do domu, skoro on już tutaj dobiera się do czyichś książek. O, patrzcie, ta przyszła za nami, nie?
Gunjine.
Wracamy do domu, tak. No i wróciliśmy sobie do domu o drugiej w nocy i zobaczcie, co tu się wydarzyło. Na podłodze, no wiem, że jesteś troszeczkę zmęczony. Na podłodze, to znaczy my uznajmy to, że to było po prostu w skrzynce, tak, na listy. Znaleźliśmy takie piękne pocztóweczki właśnie świąteczne. No i e, on, Sławek, teraz sobie właśnie zobaczy, od kogo to jest, bo ja jestem też bardzo ciekawa, od kogo te pocztówki dostałeś.
Oh.
E, więc powiem wam, o Jezu, co tu się dzieje z tą kamerą?
Yaba. Thanks Arpanoi.
Podobają ci się czy nie? No tak się trochę zastanawia, nie za bardzo wie, o co chodzi. No i powiem wam, że te pocztówki dostał od tej właśnie starszej pani, u której byliśmy na korepetycjach. Tak, moi drodzy, ona widocznie coś tam poznała już tego Sławka i wie, że on tak ze świętami to nie bardzo, także dała mu po prostu prezent. Miała jak tu pięknie wszystko śmierdzi. W sumie, o, kawę masz jeszcze do wypicia. Wypij z desperacją. Czemu nie? O drugiej w nocy, a to będziesz miał na śniadanie. Także ona po prostu pomyślała, że będzie mu miło i przyjemnie, jeśli da mu jakieś tam malutkie pocztóweczki. Wie, że on tych świąt nie lubi, ale no stwierdziła, że taki mały element, no to chyba mu nie będzie tak bardzo przeszkadzał. Także zaraz zobaczymy, gdzie on w ogóle to ustawi.
No tak, no i ustawił sobie tutaj na biureczku, także myślę, że jednak coś go, wiecie, jakoś to ruszyło, że no od starszej pani, takiej przesympatycznej osoby dostał takie świąteczne elementy, także ustawił sobie to tu na biureczku. Tutaj widzicie, w środku jest dedykacja, jakieś życzenia. Myślę, że nawet ta starsza pani mogłaby go jakoś tak bardziej przekonać do tego, żeby on po prostu zaczął te święta y, jakoś bardziej odczuwać. No i żeby było mu po prostu milej podczas tych świąt i żeby przede wszystkim, wiecie, miał z kim je spędzić, no bo ja sobie nie wyobrażam, żeby spędzić święta zupełnie samotnie tak jak on, prawda? Bo on ma tylko te dziewuchy, rodziny za bardzo nie, nie znamy, nie wiemy co z jego rodziną, także no ma te dziewuchy, te prawdziwe i tą tutaj nad łóżkiem. Także no fajnie będzie, jak on będzie mógł w ogóle spędzić z kimś te święta. Zakopał się tu w tych poduszkach. Yy, także no fajnie. Mamy pierwszy element świąteczny, który już Sławek zaakceptował. Także moi drodzy, napiszcie mi, jakie macie koniecznie propozycje dalej, co, jak go tu powoli przekonywać do świąt, bo ja myślę, że właśnie ta starsza pani jest w stanie to zrobić. A my jej, myślę, pomożemy, damy jej kilka pomysłów, także czekam na Wasze propozycje. W ogóle mm, miałam to ustawić i zapomniałam, także mm, ustawienia, czyszczenie automatyczne włączone i zacznij sprzątanie. Łe, pauzę zrobiłam. Ach, musiałeś wstać do tego. No trudno. Moi drodzy, ja się będę powoli z Wami żegnała już dzisiaj. Tak, w nocy niech sobie ten odkurzacz jeździ, ty tam idź jeszcze spać, a odkurzacz nam tu sprawę załatwi. Dobra, moi drodzy, w takim razie mm, słyszymy się już y, niebawem. O, jaki tu mamy widok, słuchajcie. <laughs> Na tutaj, o proszę. Moi drodzy, widzimy się już niebawem. Czy my, nie wiem, czy my się zawsze, każdym razem będziemy żegnać z nim w gadkach od piżamy. No cóż, no on jest taki sexy w sumie, że możemy na niego trochę czasem popatrzeć, nie? <laughs> Dzięki za oglądanie i napiszcie mi koniecznie, jakie macie pomysły, żeby przekonać Sławka do świąt, co tam wykombinować z nim, żeby to życie mu się po prostu lepiej ułożyło, żeby miał taką, wiecie, świąteczną chociaż atmosferę i rodzinę, żeby te święta spędził po prostu bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!